Cześć, tutaj winkiel82. Parę dni temu zakupiłem sobie program Sony Vegas Pro 13. No i chciałem sprawdzić, co nadaje się najlepiej do renderowania, jakie ustawienia, jakie kodeki, czy głównie kodeki. I wybrałem takie najbardziej popularne. Jest ich w sumie 24. No i sprawdzimy sobie, które sobie dają radę najlepiej. Jak wygląda ich jakość. Komputer, na którym będę to testował, to mój stary już komputer złożony w 2012 roku pod koniec. Do testu użyję minutowego filmiku. Składa się z dwóch ścieżek audio, które się będą nakładać. No i kilku fragmentów wideo, takich moich animacji, co robiłem sobie kiedyś, oraz fragmentu filmu. I wszystko to będzie renderowane za pomocą samego procesora i wtedy, kiedy jest dostępny, też procesor graficzny będzie go wspomagał. Specyfikacja komputera to najmocniejsza i5 z 2012 roku, czyli 3570K, przetaktowany do obecnie 4,2 GHz, wcześniej 4,4, 32 GB RAMu, GeForce GTX 1070 w wersji przetaktowanej od Gigabyte'a Gaming One. No dobra, myślę, że możemy zobaczyć, jak to będzie chodzić. Wpiszemy, ile ważą te wyrenderowane filmy, czas renderingu, jeśli możliwe opencl tak samo. Trzeba pamiętać, że oczywiście nowsze komputery, czy ośmiordzeniowe, czy ekstremalna platforma Intela zrobią to szybciej, no ale to jest taki komputer, który w 2012 roku to był kozak. Znaczy ten procesor był jeden z najmocniejszych, tak, tylko i7 było lepsze. Użyjemy HW monitora, aby sprawdzać, jak używany jest sprzęt. No i jedziemy. Jak widać, procesor szybciutko do setki dochodzi.
A co ciekawe, to Vegasa bardziej się opłaca kupić w Niemczech niż w Polsce. W Niemczech kosztował 205 euro, w Polsce 1500 zł. Był kupiony na Amazonie, a i tak przyjechał do nas z centrum dystrybucji pod Wrocławiem. Znaczy do nas, do mnie. No, taka mała dygresja. Wyrenderowały się już wszystkie kopie. Co można powiedzieć z tego zestawienia? A więc tak, w pierwszym kodeku Main Concept czas renderowania 2.14, sam procesor z kartą graficzną niby 216, ale w trybie opencl minutę 34. Minutowy plik waży 111 mega, no trochę dużo. Dużo bardziej pasuje mi już ten kodek, Sony AVC, MVC, 78,8 mega i czas renderingu minuta 35. Więc to jest no lepiej, lepiej, znacząco. To jest jakieś 25% mniejszy, ponad nawet. MPEG lekko duże, no ale Blu-rayowy no nie jest taki. 114 mega, minuta 14 renderingu. Jakość nie jest zła. Co mnie zdziwiło odnośnie wagi, to Avic prawie 7 giga waży. Czas renderingu 2 minuty 5 sekund, ale 7 giga plik minutowy, trzeba pamiętać. Video for Windows 42 mega, czas renderingu 2,20, ale jakość jest. No, znaczy nie jest zła, ale
A wiesz, kim ja jestem? Detektyw James Carter, policja z LA, połowa Crenshaw Boulevard należy do mojej rodziny.
Moim zdaniem lepiej wychodzi MPEG.
Chcę.
MPEG 4 oczywiście. Sony XAVC tak samo, bardzo duże pliki wychodzą. Czas renderingu, no znośny, ale jednak ponad 3, no nawet czasami 4 razy większy od tych innych MP4, co jak wrzucać na YouTube'a, no to no, dużo więcej czasu zajmie. A jakość bardzo podobna. Przed 16 zobaczmy.
Co za bzdura. Wiesz, kim jestem? Połowa Rodeo Drive z LA, połowa Crenshaw Boulevard należy do mojej rodziny.
Jakość niezła, ale tak samo ładną jakość mamy na pliku, który waży dużo mniej.
Chcę prawnika, potrzebuję.
Ponad w przypadku szósteczki na przykład.
Rodeo Drive należy do mojej rodziny. A wiesz, kim ja jestem? Detektyw James Carter, policja z LA.
Oczywiście na różnych komputerach różnie czasy renderingu będą wyglądały, zależy to od głównie procesora. Czym szybszy procesor, czym więcej rdzeni, tym szybciej będzie renderował. Może kiedyś uda mi się zrobić zachowuję sobie te pliki źródłowe, te, na których jest ten projekt. I może kiedyś, jak wymienię sprzęt, uda się zrobić test i porównać z tą tabelką. I zobaczymy, na ile dodatkowe rdzenie wpływają na rendering. To dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w przyszłości.